Poniedziałek, 16 grudnia, Malwina Szulc, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie sylwestrowe możliwości Legniczan oraz legniccy szczypiorniści najlepsi. Kolejne potrącenie w Legnicy. W poniedziałek rano na ulicy Wrocławskiej 66-letnia kobieta na przejściu dla pieszych potrąciła niewidomego mężczyznę. 56-latek został przewieziony do szpitala z potłuczeniami. Kobieta miała we krwi 0,34 promila alkoholu. Gorący piasek w egzotycznych krajach, wielki bal czy zabawa w gronie znajomych. Możliwości na spędzenie wyjątkowego sylwestrowego dnia jest wiele. Podstawowa sprawa to jednak zasobność naszego portfela. Z jakich propozycji mogą wybierać legniczanie?
Ci, którzy chcą spędzić Sylwestra w klubach i restauracjach, muszą szybciej podejmować decyzje. W popularnych lokalach pozostały ostatnie miejsca lub już ich nie ma. W tym legnickim klubie przygotowania już się rozpoczęły.
Sylwester typowo dyskotekowy. Impreza, jakiej, że tak powiem, jest zawsze co roku na wysokim poziomie, na wysokich obrotach, DJ z najwyższej półki. Fajerwerki mamy też, że tak powiem, też z najwyższej półki. No niestety na Sylwestra już mamy sprzedanego na klubie.
Ostatnie wolne miejsca są w restauracji. Tematem wiodącym zabawy będą kuchnie świata. Ci, którzy lubią eksperymenty kulinarne, powinni być zadowoleni.
Obiad to będzie kuchnia włoska, saltimbocca cielęca. Przystawki, które będą podawane, będzie stół morski, będą wszelakie owoce morza, będzie półmisek azjatycki, będą pierogi greckie, będą, że tak powiem, zakąski typowo bałkańskie, zupa bałkańska, zupa rybna, no i niespodzianek więcej zdradzał nie będę, bo niestety, bo trzeba, żeby ten gość jednak tutaj bawił się dobrze.
Bo zaskoczenie to podstawa. Ci, którzy wolą natomiast zabawę pod chmurką i w podróży, mogą wyjechać poza Legnicę.
Jak co roku organizujemy wyjazdy do Pragi, jak i do Berlina. 31 grudnia jest wyjazd, gdzie grupa może poznać miasto, Pragę, malowniczą Złotą Pragę, jak również Berlin, a następnie jest powitanie Nowego Roku. Mamy bardzo duże obłożenie, zostały nam już ostatnie miejsca.
Zawsze można wybrać się swoim autem. W Legnicy niestety tradycyjnie miasto imprezy sylwestrowej pod chmurką nie przewidziało. Są jednak i inne możliwości.
Jak pani lubi spędzać Sylwestra?
Jak lubię czy jak spędzę?
Jak lubię na przykład?
Zawsze u znajomych, na domówce.
Czyli w tym roku będzie podobnie?
Tak, podobnie będzie również.
Chęci do spędzenia Sylwestra są bardzo duże. Każdy chciałby spędzić chyba wyjątkowo ten wieczór. I jedynym gdzieś tam ograniczeniem są gdzieś tam możliwości finansowe i też ludzie, z którymi by się chciało spędzić ten czas. No najważniejszy chyba w tym wszystkim jest ten wspólny czas, który razem spędzimy. A gdzie to będzie, to jest chyba nieważne.
Jednak aby jedni mogli się bawić, inni muszą w tym czasie pracować. Właściciel jednego z legnickich hoteli zdecydował się na oryginalne rozwiązanie.
Nie organizujemy w tym roku Sylwestra, ponieważ chcemy odpocząć po ciężkim dla nas roku, po pracowitym dla nas roku. Chcemy dać odpocząć naszym pracownikom i dać im dzień wolny. Organizowaliśmy za to dwa razy Andrzejki, które nam się świetnie udały. Natomiast w przyszłym roku planujemy dużą imprezę na nowej sali.
Tak więc pracowicie będzie, ale pod koniec 2014 i na początku 2015 roku.
Każdego roku spora część osób zostaje zatruta czadem, część z nich ze skutkiem śmiertelnym. Co zrobić, żeby tego uniknąć? Straż Pożarna wraz z policją prosi o zachowanie bezpieczeństwa. Tlenek węgla to gaz silnie trujący, bezbarwny i bezwonny. Żeby się go ustrzec, nie potrzeba zbyt wiele. Wystarczy pamiętać, że instalacja gazowa i przewody kominowe powinny być poddawane kontroli przynajmniej raz w roku. Powinny być one również czyszczone od 3 do 4 razy w roku.
Również źródłem tlenku węgla może być brak właściwej wentylacji. Bardzo często się zdarza, że junkersy, czyli ogrzewacze gazowe, znajdują się w pomieszczeniach zamkniętych typu łazienka, kuchnia i w przypadku, kiedy wentylacja jest niedostateczna z tych samych powodów jak poprzednio, może dochodzić do niepełnego spalania paliwa zawierającego węgiel i wydziela się tak samo tlenek węgla.
Kontrolę przewodów wentylacyjnych powinniśmy robić przynajmniej raz w roku. Dobrym rozwiązaniem jest również instalacja czujek dymu i gazu.
Z moich informacji, doświadczeń wiem, że coraz więcej osób decyduje się na montaż takich czujek, które w porę ostrzegają o występującym zagrożeniu.
Również policjanci przestrzegają użytkowników piecy i urządzeń, które mogą emitować tlenek węgla.
Przypomnę, że w ubiegłej zimy na terenie Legnicy doszło do tragicznego w skutkach wypadku. Chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. To może być bardzo uciążliwe dla sąsiadów, kiedy do kominków czy do pieców wkładamy nie to, co powinno być wkładane. Niestety na terenie miasta spalane są śmieci w piecach. To widać na szczególnie osiedlach domków jednorodzinnych.
Wielu mieszkańców zatyka przewody wentylacyjne, żeby było im jeszcze cieplej.
No to jest najlepsza droga do tego, aby dochodziło do emisji tlenku węgla w mieszkaniu.
Gaz zawiera związki węgla. Jeżeli jest za mało tlenu, reakcja chemiczna jest nieubłagana i nie wytwarza się dwutlenek węgla, a tlenek węgla, który jest trujący dla organizmu.
Zachowajmy zatem zdrowy rozsądek i zadbajmy o bezpieczeństwo swoje, swojej rodziny oraz naszych sąsiadów. Stowarzyszenie Przyjaciół Zespołu Szkół Muzycznych Sempre Arte w piątek 13 postanowiło złamać przesądy i zorganizowało aukcję z okazji inauguracji swojej działalności. Stowarzyszenie, jak sama nazwa wskazuje, chce pomagać młodym i zdolnym muzykom. Stowarzyszenie dopiero zaczyna swoją działalność. Jako przyjaciele szkoły muzycznej członkowie stowarzyszenia chcą wspierać działalność statutową szkoły i tym samym młode talenty. A pomoc jest niezwykle potrzebna, bowiem rozwijanie talentu muzycznego to ciężka praca, poświęcenie i koszty. Pani Alicja, prezes stowarzyszenia i nauczyciel muzyki, wie o tym doskonale.
Na samym początku mojej kariery pedagogicznej miałam niezwykle uzdolnioną dziewczynkę, która jeździła, wygrywała, wygrywała, wygrywała. I samotna mama któregoś dnia powiedziała mi: Pani Alu, ale na ten konkurs już dziecko nie pojedzie, ja po prostu nie mam za co. I dopiero wtedy dotarło do mnie, że no nie jest to rzeczywiście finansowo tak proste. Znalazłam sponsora, to były pierwsze moje kroki w zbieraniu finansów na takie cele, no i wygrała.
Stowarzyszenie zorganizowało aukcję charytatywną. Do zlicytowania było wiele ciekawych przedmiotów. Obrazy, choinki z makaronu, aniołki, a także dzieło naszego legnickiego artysty Grzegorza Niemyjskiego.
Te dary wszystkie, które tutaj otrzymaliśmy, to są działania i rodziców, i dzieci, i przyjaciół szkoły. Pozyskiwaliśmy z wszelkich możliwych źródeł.
Aukcję poprowadził przyjaciel stowarzyszenia Jan Hila, który również przygotował niespodziankę na licytację.
Zapewne Państwo kojarzą mnie z winem. Ja współpracuję, mam dużą przyjemność współpracy z jednym z najlepszych winiarzy hiszpańskich, z markizem Alvarez de Toledo. I ja mam wino, które stoi na stałe na stole króla Hiszpanii Juana Carlosa. Jedno z tych win sygnowane będzie dzisiaj sprzedawane na aukcji.
Zanim aukcja się rozpoczęła, na scenie pojawili się młodzi i naprawdę zdolni muzycy ze szkoły muzycznej, którzy rozpoczęli wcale niepechowe piątkowe spotkanie. 10 drużyn wzięło udział w organizowanym już po raz 12 przez Szkołę Podstawową nr 7 mikołajkowym turnieju piłki ręcznej. W hali widowiskowo-sportowej emocji nie brakowało, bo jak zwykle młodzi adepci szczypiorniaka grali ambitnie i z poświęceniem. W tym roku wygrała reprezentacja Szkoły Podstawowej nr 9 w Legnicy.
Tak żywiołowego dopingu mógłby pozazdrościć niejeden zespół. W głogowskiej hali młodzi kibice głośno zachęcali do gry swoich kolegów.
Frekwencja widać, jaka jest. Mamy kibiców na trybunach. Klasy czwarte, klasy piąte szkoły podstawowej numer 7 kibicują.
W zawodach udział wzięło 10 drużyn z Głogowa, Gorzowa Wielkopolskiego, Legnicy, Lubina, Nowej Soli, Białołęki i Jerzmanowej.
Jesteśmy podzieleni na dwie grupy. W każdej grupie gramy każdy z każdym. No i właśnie jest końcówka grupy pierwszej. Później już zagramy, w zależności od tego, z którego miejsca zespół wyjdzie, o to miejsce walczy w finale. Czyli każdy zespół rozegra 5 meczy.
W turnieju zagrały 4 drużyny z Głogowa. Na półmetku zawodów najlepiej spisywała się ekipa ze szkoły podstawowej nr 7.
Dobrze idzie i cieszymy się z tego, że wygrywamy ciągle.
Ile meczów macie za sobą?
4.
I jak wszystkie wygrane?
Tak.
Wysoko?
Nieraz wysoko, a nieraz nisko. Tak. Jednym punktem nieraz coś.
A macie szansę na pierwsze miejsce?
Nie wiadomo, bo to różnie bywa.
A długo grasz w piłkę?
3 lata już będzie.
Głogowskie drużyny mamy rocznika właściwego, czyli 2002 i młodszego. No to młodszy wiadomo, tam na początku musi się nauczyć. A starszy zespół do chwili obecnej wygrał wszystko, więc mam nadzieję, jeszcze jeden mecz przed nami, że pogramy w finale. Aczkolwiek to jest turniej, to są dzieci, tu się może wszystko wydarzyć.
I faktycznie zespół z siódemki trafił do finału, ale tam uległ szkole podstawowej nr 9 z Legnicy. Trzecie miejsce zajął UKS Miś Gorzów Wielkopolski.
Kamil Gwadera, Radosław Morawski oraz Oliwia Lisowska to legniccy zwycięzcy konkursu plastycznego organizowanego przez Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. W nagrodę ich prace znalazły się w kalendarzu na 2014 rok.
Konkurs organizowany jest już po raz siódmy. W tym roku prac napłynęło zdecydowanie mniej niż w poprzednich latach, jednak nie z powodu mniejszego zainteresowania.
W tym roku ponad 300, ale tylko dlatego, że ograniczyliśmy ilość nadsyłania z każdej szkół. W zeszłych latach to było po 700, 800, to było bardzo trudno dokonać wyboru. No były szkoły, które są bardzo zaangażowane w to i było po 50 prac czasami w jednej szkole, w związku z tym musieliśmy dokonać pewnej takiej rzeczy, żeby to zmniejszyć po prostu.
Jednym z laureatów konkursu jest Radosław Morawski, uczeń pierwszej klasy ze szkoły podstawowej nr 18.
Namalowałem pracę o ruchu drogowym.
A konkretnie o bezpieczeństwie pieszych. Ojciec Radka jest dumny z sukcesu syna. Sam prawo jazdy ma od 22 lat i stara się jeździć bezpiecznie. Jak przyznaje, syn też go pilnuje.
Zdarzyła mi się kolizja, z mojej winy zresztą, ale to był wiek młodzieńczy właśnie, te 19-20 lat, także same początki kierowania, natomiast później już nie zdarzyły mi się kolizje, także myślę, że jestem uważnym i bezpiecznym kierowcą.
Siedmiolatek ma swoją wyrobioną opinię o legnickich kierowcach.
Musi się zatrzymać, kiedy człowiek przechodzi przez pasy.
I myślisz, że kierowcy w Legnicy tutaj dobrze jeżdżą, czy często się jednak nie zatrzymują?
Dobrze.
Jurorzy wybrali 12 laureatów konkursu i wyróżnili 20 uczniów. Pod uwagę wzięto kilka elementów.
Oryginalność i czy trafia przekaz do rówieśników, bo to jest raczej do nich, a nie do nas starszych. Do nas trafiają trochę inne rzeczy.
Pan Radosław chce, aby syn przygodę z prowadzeniem auta zaczął jak najszybciej.
Przychodzi taki wiek, że po prostu muszą. Jeżeli nie zaczną, no to nigdy nie będą dobrymi kierowcami. To jest kwestia szkolenia i tego, żeby nauczyć ludzi ostrożności i uwagi, po prostu bezpiecznej jazdy. I to wszystko, a z wiekiem przychodzi reszta.
Kalendarz co roku cieszy się dużą popularnością i trafia do instytucji publicznych z naszego regionu.
Diecezja legnicka została wyróżniona przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Nagrodzono sprawny remont opactwa cystersów w Krzeszowie, który był prawie w całości zasponsorowany przez Unię Europejską i trwał 3 lata. 21 listopada podczas konferencji na Zamku Królewskim w Warszawie uhonorowana została diecezja legnicka. Sprawnie zrealizowała projekt pod nazwą Rewitalizacja zespołu opactwa cystersów wraz z otoczeniem w Krzeszowie, etap drugi.
Nagroda Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego za skuteczne wykorzystanie środków Unii Europejskiej na kulturę w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2007-2013.
Diecezja legnicka otrzymała także specjalne wyróżnienie.
Wyróżnienie Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego dla diecezji legnickiej za aktywną współpracę na etapie wdrażania i rozliczania projektu pod nazwą Rewaloryzacja zespołu Opactwa Cystersów wraz z otoczeniem w Krzeszowie. Jest podpis pana ministra.
Projekt rozpoczęto w październiku 2009 roku, a zakończono w marcu 2012. Wyremontowano Bazylikę Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny oraz kościół pod wezwaniem Świętego Józefa. W pozostałych świątyniach remontowano m.in. dachy, elewacje czy instalacje elektryczne. Wprowadzono także wielojęzyczne audioprzewodniki dla turystów.
Krzeszów jest piękny w każdej porze dnia i roku, ale ta właśnie sceneria zimowa, którą możemy w tych dniach obserwować, Krzeszów sprawia, że jest to miejsce na wskroś magiczne.
Całkowita wartość remontu to prawie 25 milionów złotych, z czego prawie cała kwota była pozyskana z Unii Europejskiej w ramach projektu Kultura i Dziedzictwo Kulturowe. Na koniec przypominam Państwu o naszej stronie internetowej www.damitv.pl. Proszę zajrzeć, a tam świąteczne niespodzianki. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.